Bobek też zmienia celownik, stoi przy tej rampie. Celu ty.
Sio, morda, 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 morda. Lody, lody na patyku. No gdzie oni są, chłopie, ci jasiu? Co ja odpierdałem, chłopie, kurwa? Stoi przy tej, chłopie. What the fuck, fucking idiot yellow bitch. Chłopie stoi, kurwa, człowieku, na C T chłopie konia wali, ty. Debil zajebany. Ale debil! Oh my god, fucking noob Russian. Weź, człowieku, bo są takie zjeby, człowieku. Jak tego, babupa jest, mówię, no.
Gdzie? Ale no to mów gdzie, no zero infa.
No jak on nie dostał, człowieku, no?
No.
Ale jak?
Nice, piesku, nice.
Zajebałem chłopie w ciało, no ta gra jest zjebana, kurwa, ten C S jebany. No kurwa, chłopie, za... Nie wiem, no. Ty, czemu chłopie jakiś nadi, jakaś nadi, chłopie? Okej, odjebana jest i ten też, kurwa, odjebany.
<laughs>
No człowiek, ja ci mówię, pa, chłopie.
No to pisz do Valve, to pisz do Valve.
Patrz, chłopie. Ło. A nie, ona, znaczy ona chłopie chujowa jest, ty. Kurwa, to dziwka jebana. Ładnie.
Daj, pokaż skilla, Snax. Pokaż skilla, o Boże! Pokaż skilla, Snax.
Kurwa. Dobra, chłopie, co to jest w ogóle jakiś pykania w człowieku?
Nice.
No chłopie, ten rupa, chłopie, ten bez prime, chłopie, bez prime, kurwa. Morda, kurwo. Grasz, kurwa, do końca psie jebany, kurwa, mnie to nie, nie obchodzi, celu zajebany. Kurwa, suczka jebana.
<laughs> O kurwa.
To też, chłopie, kurwa, kick mi, kick mi, kurwa.
Nie, to jest...
Morda psie.
<laughs> To jest na klipa, chłopie, to jest materiał na klipa.
Zamknij ryj. No te ruski też, chłopie, kick me, kick me, kick me, kurwa.
O bo...
Jak chciał, chłopie, grać P T, to niech to gra, kurwa, do końca, nie? To pierdol basem? To, no to okej, chciałeś, to masz. No to Petera. <laughs> I co było cicho? <coughs> I co? No fika i potem będzie.
O, właśnie, fikołek.
No chłopie, teraz gość chłopie telefon ładuje, kurwa, nie mam kamerki aktualnie.
Tak, tak, no już się miga.
Normalnie potem walę, chłopie, fikoła. Salto z okna, człowieku.
To dawaj, dawaj.
On kurde, teraz chłopie i meczyk, chłopie, jest, po meczyku będzie.
No to po meczyku, po meczyku.
Muszę sobie, chłopie, ogarnąć kamerkę.
Róbcie klipa, obiecał, obiecał.
Ten grapetką jeszcze daję. O kurwa. Ja.
O ja pierdolę.
Co, weź klipuj.
No chłopie, tu nie, nie mam uspenia.
Zamknij. Czemu chcą, chcą mnie wyjebać, ty? Wyjebali mnie. Wyjebali mnie.
Ja pierdolę.
Ale co za psy jebane, chłopie, no.
<laughs> Ale show, jebany.
Co za kur...
I nie ma expa.
A... Wyjebali mnie, kurwa, ty. Ale są co za kurwy jebane.
Jakie show.
Ja nie, no te ruski są chłopie.
Nie no.
Ale są psy jebane te ruski.
Mecz roku, nie?
Ja pierdolę, no i chłopie nie będzie expa. Ani chłopie z meczu zaliczonego. Ale są kurwy ty.
Jak ja show.
Ja piszę, nie, ja piszę do Valve'a chłopie, nie? Mam w dupę ty. Ja piszę do Valve'a, że...
<laughs> Ja piszę do Valve'a. Nie no dał.
Ale że te ruski są... Valve, czekaj chłopie, support Steam.
Ja pierdolę.
Support Steam. Mam wyjebane, piszę do nich człowieku. Żeby, żeby usunęli chłopie, żeby usunęli tych kurwy ruskich chłopie, no bo co to ma być człowieku?
Ja piszę do Valve'a.
Eee, help, o mam chłopie, czekaj, no normalnie piszę, patrz.
O Boże.
Ja dam streamkę zaraz.
Zawsze na trójce grałem i to będę zagrał.
To jak tą czułość zmienić chłopie głupią?
No to masz, piesku.
No nie ma właśnie chłopie, no bo jakoś tak...
Mariola.
Ale ładne te shaderki właśnie.
Jeden złoty. Czy znowu się masturbujesz?
No to chłopie.
Nie bijemy się, nie bijemy się, nie?
Dlaczego zamiast tego nie pieprzysz zaniedbanych gospodyń domowych?
Chłopie, dostałem nighta, chłopie.
Twarz wystawiająca język, twarz wystawiająca język, twarz
Jakiego?
Zobacz to.
wystawiająca język.
Czekaj, bo chłopie, ja to mam dwa nighty, nie wiem czemu pokazać.